Najsmutniejsza prawda jest taka, że byłeś z kimś, kto miał wszystko, czego naprawdę chciał tuż obok. Mieli skarb, mieli kogoś, kto ich podziwiał, kochał i czcił ziemię, po której chodzili. Z powodu swojego nieuporządkowanego myślenia zniszczyli to i sabotowali, a potem zwalili winę na ciebie. Najsmutniejsza prawda jest taka, że popaprańcy nigdy nie znajdą tego, czego potrzebują, ponieważ nie potrafią tego rozpoznać, gdy patrzy im się prosto w twarz. Widzą zdradzieckiego wroga w obliczu kogoś, kto dosłownie oddałby za nich życie i atakują tych, którzy są im najbardziej lojalni i oddani. Za to, że ich kochasz, zostajesz surowo ukarany i nigdy nie zobaczą, że to robią. Są skazani na ciągłe niszczenie wszystkiego, co dobre w ich życiu. Zranią ludzi, którzy tylko próbowali ich kochać. Zawsze będą mieć wrażenie, że świat jest zimny i niesprawiedliwy, gdy zaoferowano im najcenniejsze prezenty, których nigdy nie mogliby rozpoznać ani docenić. Zniszczą cię, jeśli im pozwolisz, po prostu dlatego, że podszedłeś zbyt blisko. To smutne, ale prawdziwe.